Telewizja Republika bija kolejne rekordy oglądalności. Nasza stacja w perspektywie zeszłego roku zyskała ponad trzy tysiące procent udziału w rynku medialnym. Na tym się nie zatrzymujemy. Staramy się dołączyć do naziemnej telewizji cyfrowej i być w każdym polskim domu.
Rozpoczynamy walkę o multiplex.
Wniosek o dołączenie naszej telewizji na multiplex ma być rozpatrywany przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. Dziś nagle ewakuujący się do Brukseli minister kultury Bartłomiej Sienkiewicz ogłosił, że do Sejmu trafił wniosek o postawienie przed Trybunałem Stanu przewodniczącego Krajowej Rady Macieja Świrskiego.
I nie do pana Świrskiego należy ocena, e, kto rządzi czy nie rządzi w mediach publicznych, ma dawać pieniądze na media publiczne.
O absurdalności wniosku mówi sam zainteresowany Maciej Świrski.
Dla ochrony majątku publicznego, ponieważ nie wiadomo, kto tak naprawdę jest uprawniony w tym momencie do odbioru tych kwot abonamentowych. I to jest działanie w interesie publicznym, ochrona majątku publicznego.
Atak na Krajową Radę w tym momencie. Nie widzę innego źródła i powodu niż to, że ta Krajowa Rada właśnie będzie rozpatrywać nasz wniosek.
Telewizja Republika zaburzyła idealny ład medialny Donalda Tuska. Gdy dwudziestego grudnia silni ludzie przejęli władzę nad mediami publicznymi, wydawało im się, że powróci sytuacja sprzed dwa tysiące piętnastego roku, kiedy wszystkie media głównego nurtu mówiły to samo. Ten manewr się nie udał, ponieważ istnieje nasza stacja. Widzowie to doceniają i to nasz serwis informacyjny dzisiaj, jako jedyny w Polsce, zaliczył progres.
Nie byłoby tego sukcesu też bez Państwa. Dziękujemy bardzo za Państwa zaufanie, za to, że chcą Państwo właśnie oglądać nas, wybierają Państwo program Dzisiaj.
Nasza telewizja bije również rekordy w mediach społecznościowych. Telewizja Republika na platformie YouTube w kwietniu była najchętniej oglądanym polskim medium.
W kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nasz kanał odnotował ponad czterdzieści milionów wyświetleń, a liczba nowych subskrybentów przekroczyła ponad dwadzieścia tysięcy. Łącznie tych subskrypcji mamy ponad milion, dokładnie milion sto dwadzieścia tysięcy.
Te dzisiejsze świetne wyniki są efektem jedenastu lat ciężkiej pracy dziennikarzy tworzących nasze środowisko. Jest to dla nas ogromny zaszczyt, że razem z Państwem możemy tworzyć Dom Wolnego Słowa. Paweł Błoch, Telewizja Republika.